Koniec lat sześćdziesiątych, zaułek Baskowa w Leningradzie. Powietrze w zaniedbanej klatce schodowej jest ciężkie, pachnie wilgocią i pyłem węglowym. Słychać tylko skrzypienie jego butów i zgrzyt pazurów szczura o betonową posadzkę. Młody Putin zapędza go w róg, jest zwycięzcą, ale zagnane w róg zwierzę robi jedyną rzecz, jaką może, rzuca się na swojego myśliwego. Ten dziecięcy strach stał się czymś więcej niż tylko wspomnieniem. Przekształcił się w fundamentalną lekcję, która legła u podstaw jego kodeksu. W beznadziejnej sytuacji jedynym wyjściem jest atakować jako pierwszy, bezwzględnie i bez wahania. Jak ten zwierzęcy instynkt przetrwania, zrodzony ze strachu, przekształcił się w główną doktrynę, która decyduje o losach milionów? Ta scena jest kluczem do pierwszego i najważniejszego prawa jego kodeksu, które rozszyfrujemy. Ten kod wyjaśnia dwa nierozwiązywalne paradoksy współczesnej polityki. Pierwszy. Dlaczego Rosja, przez lata budująca integrację gospodarczą z Zachodem, w dwa tysiące czternastym roku jedną decyzją zniszczyła te więzi? Aneksja Krymu gwarantowała jej sankcje i izolację. Odpowiedź kryje się w świętej zasadzie, którą ujawnimy później. Terytorium to wszystko. Drugi paradoks. Jak to się stało, że zachodnie elity deklarujące wolność działają według ścisłych protokołów, a rosyjska elita siłowa, wychowana w systemie żelaznej dyscypliny, w decydujących momentach kieruje się nieformalnymi pojęciami? Pod koniec pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku ponad osiemdziesiąt procent kluczowych stanowisk w państwowych korporacjach zajęli przedstawiciele struktur siłowych. To tak, jakby Pentagon zarządzał połową firm z listy Fortune pięćset. Rozwiązanie tkwi w doktrynie, którą odkryjemy – siła w prawdzie. To śledztwo da wam nie zbiór faktów, ale działające narzędzie. Nie będziemy odpowiadać na pytanie, co zostało zrobione. Pokażemy, dlaczego to zrobiono. Otrzymacie system operacyjny myślenia Kremla. Zestaw zasad, przez które będzie można analizować wszelkie przyszłe działania i rozumieć ich ukrytą logikę. Zamiast chaosu i nieprzewidywalności w wiadomościach zaczniecie dostrzegać twardy, powtarzalny system. Zrozumienie tego kodeksu jest jak przestanie patrzeć na rwący nurt rzeki i zobaczenie jej ukrytego koryta. To właśnie ono określa, dokąd popłynie woda, a nie fale na powierzchni. Otrzymacie klucze do kodeksu człowieka, które pozwolą wam rozumieć, a nie tylko się dziwić. Zamiast mgły propagandy otrzymacie jasną mapę myślenia. I tę mapę pokażemy wam już teraz.
Nasze śledztwo to rozszyfrowanie sześciu głównych zasad tego kodeksu. Oto wasza mapa z podziałem na minuty, abyście wiedzieli, kiedy zostaną ujawnione najważniejsze elementy. Za cztery minuty rozszyfrujemy pierwszą i najważniejszą zasadę. Uderzaj pierwszy. Zrozumiecie jej zwierzęce pochodzenie. Za dziesięć minut ujawnimy mechanizm, według którego karana jest zdrada. Zrobimy to na przykładzie pokazowej egzekucji na najbogatszym człowieku Rosji w sprawie Jukosu, a za osiemnaście minut dotrzemy do najbardziej cynicznej i fundamentalnej lekcji kodeksu, która wyjaśnia wszystko inne. Słabych się bije. Sześć żelaznych zasad. Za cztery minuty dowiecie się, jak dziecięcy strach z leningradzkiej bramy stał się główną zasadą polityki zagranicznej Rosji. dziesiątego lutego dwa tysiące siódmego roku, hotel Bayerischer Hof w Monachium. W sali zapadła tak gęsta cisza, że słychać było szum systemów wentylacyjnych. Angela Merkel i John McCain wymienili zdezorientowane spojrzenia. Właśnie uliczna zasada została po raz pierwszy wypowiedziana językiem wysokiej dyplomacji, a zachodni przywódcy, przyzwyczajeni do protokołu, nie zrozumieli, co słyszą. Usłyszeli groźbę, ale nie rozpoznali jej źródła, instynktu zagnanej bestii. Ten kod był widoczny od zawsze. Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku fraza "gdzie dopaść w kiblu", świadome użycie więziennego żargonu, nie była przejęzyczeniem. Był to sygnał dla swoich w zrozumiałym dla nich języku. Od samego początku mówił językiem kodeksu, a nie dyplomacji, i ten język jednoznacznie dzielił świat na swoich i obcych. Ta odwrócona logika wyjaśnia, dlaczego w sytuacjach, w których negocjacje wydawały się wyjściem, Rosja raz za razem wybierała eskalację. Gruzja, Ukraina. Działania, które obiektywnie prowadzą do wojny, wewnątrz systemu przedstawiane są jako jedyne kroki ku pokojowi. Dlaczego? Ponieważ w ramach kodeksu oczekiwanie na atak jest równoznaczne z porażką, jeśli zagrożenie jest realne i nieuniknione. Uderzenie wyprzedzające to nie agresja, a sposób na zminimalizowanie przyszłych strat. To obrona. Dziesięciolecia rozszerzania NATO na wschód były postrzegane nie jako tworzenie sojuszu obronnego, ale jako powolne i celowe zapędzanie w róg. To przypomina instynkt człowieka, który wstrzymuje oddech. Można wytrzymać długo, ale w pewnym momencie ciało wykona gwałtowny, niekontrolowany wydech, ponieważ bezczynność staje się bardziej niebezpieczna niż jakiekolwiek ryzyko. Tak zwane czerwone linie to nie zaproszenie do dialogu, to ostatnie ostrzeżenie przed takim wydechem. Ale czy ta zasada jest wyjątkowa?
Koncepcja uderzenia prewencyjnego istnieje również w doktrynie U S A. Na pierwszy rzut oka to ogólna zasada polityki światowej. Różnica tkwi w mechanizmie. Na Zachodzie decyzja o uderzeniu prewencyjnym przechodzi przez dziesiątki komitetów i uzgodnień. To formalna doktryna. W Rosji to osobisty, niemal zwierzęcy odruch lidera oparty na jego kodeksie. Krąg decyzyjny zawęża się do trzech pięciu osób, co skraca czas podjęcia decyzji z miesięcy do godzin. Wszystkie bezpieczniki są zdjęte. Właśnie dlatego zachodnie wywiady raz za razem myliły się w prognozach. Próbowały grać w szachy z człowiekiem, który w każdej chwili mógł po prostu przewrócić szachownicę. Analizowały sytuację racjonalnie, a nie przez pryzmat ulicznego kodeksu. A zatem uderzaj pierwszy to nie chłodna strategia, a instynkt przetrwania przeniesiony z leningradzkiej bramy do kremlowskiego gabinetu. Ale uderzać w pojedynkę jest niemożliwe. Aby zadawać ciosy, potrzebna jest siła, potrzebna jest wataha, która będzie działać jak jeden organizm. Ta wataha musi być spajana czymś trwalszym niż formalne prawa i instrukcje służbowe. W następnym rozdziale ujawnimy drugie prawo kodeksu, które wyjaśnia, dlaczego w tym systemie osobista wierność jest ważniejsza od profesjonalizmu, a zdrada jest gorsza od każdej zbrodni. Dowiemy się, co jest główną walutą tego klanu. Dlaczego system przez lata chroni jawnie nieefektywnych urzędników, utrzymując na stanowiskach tych, których porażki kosztowały miliardy? Odpowiedź tkwi w niepisanej zasadzie, która jest silniejsza od każdego prawa. Swoich się nie zostawia. Na pierwszy rzut oka to czysty pragmatyzm. Niezawodność jest ważniejsza od błyskotliwych, ale nieprzewidywalnych wyników. Ale ta logika rozpada się, gdy spojrzymy na skalę. Pod koniec pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku ponad osiemdziesiąt procent kluczowych stanowisk w państwowych korporacjach zajęli ludzie wywodzący się ze struktur siłowych. To nie są decyzje kadrowe, to zmiana systemu operacyjnego kraju. Nieformalny kodeks honorowy siłowików oparty na lojalności wobec firmy stał się faktyczną konstytucją. System ten przypomina starą szafę zmontowaną nie na nowoczesnych śrubach, ale na stolarskim kleju osobistej wierności. Może wytrzymać ogromny ciężar, ale boi się jednego pęknięcia. I to prawo działa w obie strony, a cena jego złamania jest absolutna. Jak na początku dwudziestego pierwszego wieku wszechpotężni oligarchowie, którzy rządzili krajem, tak szybko stracili władzę. dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące roku odbyło się spotkanie, które trwało zaledwie czterdzieści pięć minut. Zawarto na nim niepisany pakt.
Wy nie mieszacie się do polityki, państwo nie rusza waszych aktywów. Przedstawiano to jako odbudowę państwowości. Ale to nie był dialog, to było ultimatum. Ci, którzy próbowali grać według starych zasad, jak Gusiński czy Bierezowski, nie spotkali się z negocjacjami, lecz z siłą państwowej machiny. Ich imperia medialne zostały zlikwidowane, a oni sami zostali wypchnięci z kraju. Fraza „będziecie mieli dość połykania pyłu” nie była groźbą, a stwierdzeniem nowej zasady. Lojalność przestała być wyborem, stała się jedynym warunkiem przetrwania. Ale najgłośniejsza i najkrwawsza lekcja dla tych, którzy uznali, że stoją ponad kodeksem, miała dopiero nadejść. A teraz zatrzymajmy się na sekundę. Wyobraźcie sobie, że jesteście na stanowisku kierowniczym. Przed wami dwóch kandydatów na kluczowe stanowisko. Pierwszy to geniusz, najlepszy w swojej dziedzinie, ale z własnym zdaniem i ambicjami. Drugi jest mniej kompetentny, ale oddany wam osobiście w stu procentach. Można wybrać tylko jednego. Co jest dla was ważniejsze? Napiszcie wasz wybór. Profesjonalista czy ta lojalność? W komentarzach już teraz. Pomoże nam to wszystkim zobaczyć, jak uniwersalny jest ten dylemat. A zatem lojalność to cement spajający całą strukturę władzy. Zasada swoich się nie zostawia czyni system odpornym na wewnętrzne rozłamy, ponieważ osobista lojalność staje się ważniejsza od praw. Ale ta zasada ma swoją mroczną, lustrzaną stronę. Jeśli wierność jest najwyższą cnotą, to jej naruszenie, zdrada, staje się najcięższym grzechem, grzechem, który nie ulega przedawnieniu i nie podlega przebaczeniu. W następnym rozdziale zobaczymy, co się dzieje, gdy ten cement pęka. Przeanalizujemy, jak najbogatszy człowiek w kraju został zniszczony za to, że złamał główną zasadę kodeksu. dwudziestego piątego października dwa tysiące trzeciego roku, lotnisko w Nowosybirsku. Na zewnątrz minus pięć stopni. Zamaskowani ludzie wdzierają się do samolotu Jak czterdzieści o piątej rano. Operacja trwa trzy minuty. Dlaczego system zdecydował się na pokazowe zniszczenie Michaiła Chodorkowskiego, płacąc za to załamaniem rynku o wartości dwudziestu miliardów dolarów? Oficjalna wersja: walka z unikaniem płacenia podatków. Prawdziwy powód: Chodorkowski złamał pakt, zaczął finansować opozycję, prowadząc własną grę polityczną. Uznał, że jego pieniądze stawiają go ponad kodeksem. Zdjęcia, na których najbogatszy człowiek Rosji siedzi w szklanym akwarium na sali sądowej, stały się nie tylko wiadomością, stały się lekcją dla całej elity. Potęga ekonomiczna przestała być tarczą, ale zdrada bywa nie tylko wewnętrzna, a metody walki z nią wykraczają daleko poza salę sądową.
Skąd bierze się tak demonstracyjne, nadmiarowe okrucieństwo? Dlaczego nie wystarczy po prostu aresztować? Po co potrzebne są egzotyczne trucizny, publiczne upokorzenia i wiadomości pisane na ciałach? Odpowiedź tkwi w funkcjonalności. Celem kary nie jest naprawienie winnego, ale wysłanie sygnału wszystkim pozostałym. Działa to jak pożar lasu. Jego zadaniem nie jest spalenie jednego spróchniałego drzewa. Jego zadaniem jest wypalenie całego poszycia, w którym mogą ukrywać się inne zagrożenia, a sygnały dymne muszą być widoczne z setek kilometrów. Sprawy Skripala i Litwinienki to nie tylko morderstwa, to globalne przesłania. Dopadniemy was wszędzie. Słynne zdanie o tym, że zdrajcy udławią się swoimi trzydziestoma srebrnikami, to nie polityka. To wendeta podniesiona do rangi doktryny państwowej. Czy w tym kodeksie istnieje przebaczenie? Czy zdrajca może okazać skruchę i wrócić? Tu przebiega fundamentalna linia podziału. Niekompetencja, korupcja, porażki warte miliardy. Wszystko to może zostać wybaczone, jeśli zachowana jest absolutna osobista lojalność. Ale zdrada, gra po stronie wroga, to jedyny grzech, który nigdy nie jest wybaczany. To tworzy system z bardzo wysokim progiem wejścia i zerową szansą na bezpieczne wyjście. Z ponad trzydziestu wysokich rangą urzędników i oligarchów, publicznie nazwanych zdrajcami od dwutysięcznego roku, żaden nie został zrehabilitowany. Jesteś albo swój do końca, albo wróg na zawsze. Trzeciej opcji nie ma. Zatem niewybaczanie zdrady to kręgosłup systemu zbudowanego na osobistej wierności. To gwarancja jego stabilności, ponieważ każdy zna nieodwracalną cenę zdrady. Ale tak okrutna wewnętrzna dyscyplina wymaga potężnego zewnętrznego uzasadnienia. Aby system uważał się za prawy, musi stworzyć własny obraz świata, w którym jego działania są absolutnie logiczne i sprawiedliwe. Potrzebuje własnej, suwerennej prawdy. Rozprawiliśmy się z wewnętrznymi wrogami. Teraz zobaczmy, jakiej broni kodeks używa przeciwko zewnętrznym. Jak to się stało, że wydarzenia w Gruzji w dwa tysiące ósmym roku czy na Ukrainie w dwa tysiące czternastym roku w rosyjskiej i zachodniej wersji brzmią tak, jakby opisywały dwie różne planety? To nie jest zwykła propaganda. To trzecie prawo kodeksu, siła w prawdzie. Tutaj prawda nie jest odzwierciedleniem rzeczywistości, ale narzędziem do jej tworzenia. Dowód został opublikowany dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na stronie Kremla. Artykuł o historycznej jedności Rosjan i Ukraińców, liczący prawie siedem tysięcy słów, stał się nie opinią, a doktryną państwową. Nie opisywał rzeczywistości, on ją konstruował, tworząc ideologiczne prawo do przyszłych działań. Odrzucenie cudzej prawdy to nie dezinformacja, to akt proklamacji suwerenności.
Ale skoro wiele z tych faktów tak łatwo obalić, dlaczego system ich używa? To broń wymierzona nie w zewnętrznego wroga, ale w wewnętrznego sojusznika. Jej zadaniem nie jest przekonanie oponenta, ale zmobilizowanie swoich. Narracje o ukrzyżowanym chłopcu czy laboratoriach biologicznych mogą wydawać się absurdalne dla zewnętrznego obserwatora, ale odwołują się do emocji, a nie do logiki, umacniając u wewnętrznej publiczności obraz świata wszędzie wrogowie. Suwerenna prawda działa jak kamerton. Jej celem nie jest zagranie skomplikowanej melodii dla wszystkich, ale wibrowanie na tej częstotliwości, która sprawi, że swoi zaczną rezonować w unisonie. Sam fakt absurdalności tezy staje się testem na lojalność. Swój uwierzy, obcy zwątpi. Dlaczego system dokonał tak gwałtownego zwrotu ideologicznego? W latach dziewięćdziesiątych Rosja próbowała przyjąć cudzą prawdę, a ten okres w ramach kodeksu jest postrzegany jako czas narodowego upokorzenia. Kraj stracił nie tylko wpływy, ale i własny głos. Bombardowania Jugosławii bez sankcji O N Z i inwazja na Irak pod fałszywym pretekstem stały się na Kremlu dowodem, że prawo międzynarodowe to zasłona dymna, a w rzeczywistości działa prawda silniejszego. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku P K B Rosji spadło do stu dziewięćdziesięciu miliardów dolarów. To było mniej niż P K B Holandii, kraju o dziesięciokrotnie mniejszej populacji. Stworzenie własnej prawdy stało się symetryczną odpowiedzią. Logika była prosta. Jeśli wy macie swoją prawdę, która usprawiedliwia wasze działania, to my też będziemy mieli swoją. Zatem własna prawda to informacyjna tarcza i miecz kodeksu. Tarcza, która chroni wewnętrzną przestrzeń przed obcymi wpływami. I miecz, który usprawiedliwia wszelkie działania na arenie międzynarodowej. Tak potężna broń jest tworzona do ochrony czegoś fundamentalnego, co w ramach kodeksu jest uważane za święte i nie podlega dyskusji. W następnym rozdziale przeanalizujemy zasadę, która wyjaśnia najgłośniejsze wydarzenie geopolityczne dwudziestego pierwszego wieku – aneksję Krymu. Zobaczymy, dlaczego w tym systemie wartości ziemia jest ważniejsza od praw. Jak półwysep okazał się cenniejszy od całej światowej gospodarki? Aneksja Krymu gwarantowała sankcje i izolację. Tylko w pierwszym roku Rosja straciła dostęp do kapitału o wartości ponad sto pięćdziesiąt miliardów dolarów. To koszt trzech mostów krymskich. Tu wchodzi w życie czwarte prawo kodeksu. Terytorium to wszystko. W tym systemie wartości ziemia nie jest aktywem ekonomicznym, lecz świętym symbolem. To dziedzictwo, historyczna sprawiedliwość, dowód statusu. A na Krymie zbiegły się od razu dwa prawa kodeksu. Swoich się nie zostawia w odniesieniu do ludności i pan terytorium to wszystko w odniesieniu do ziemi. Ten impuls uczynił działanie nieuniknionym. Było to świadome zignorowanie prawa międzynarodowego w imię wyższego, niepisanego prawa.
Ale jeśli zajęcie terytorium to akt agresji, to dlaczego zwykłe zbliżanie się obcego sojuszu jest postrzegane równie ostro? Przez dziesięciolecia rozszerzanie NATO na wschód nie prowadziło do wojny. Co się zmieniło? Oficjalna wersja jest militarna. Zbliżenie infrastruktury skraca czas dolotu rakiet, ale za tą retoryką kryje się psychologia. W logice kodeksu zbliżanie się obcego sojuszu do granic to nie wyzwanie militarne, lecz statusowe. To tak, jakby wroga grupa otworzyła swoją siedzibę na twojej ulicy. To demonstracja braku szacunku i twojej słabości. To jak naruszenie przestrzeni osobistej. Jeśli obcy człowiek w pustym wagonie siada tuż obok ciebie, to nie jest fizyczne zagrożenie, ale akt psychologicznej dominacji. Walka toczy się nie o kilometry, ale o niewidzialne czerwone linie. Ale skąd to bolesne przywiązanie do ziemi, którego nie miały inne imperia? Wielka Brytania spokojnie oddała Indię. Dlaczego dla Rosji utrata terytoriów to osobista amputacja? Odpowiedź tkwi w tym, że Imperium Brytyjskie było morskie, kolonie znajdowały się daleko i były kulturowo obce, rozstanie z nimi było logiczne, ale w rzeczywistości kodeksu to zupełnie inne procesy. Wielka Brytania oddawała cudze. Rosja z punktu widzenia tego kodeksu traciła swoje. Rozpad Z S R R jest postrzegany nie jako dekolonizacja, ale jako przymusowe rozczłonkowanie jednego organizmu. Fraza o największej katastrofie geopolitycznej dwudziestego wieku została wypowiedziana w dwa tysiące piątym roku w orędziu do Zgromadzenia Federalnego. Stała się doktryną. To nie nostalgia za ideologią, ale bóle fantomowe po utraconych częściach ciała kraju. Zrozumieliśmy, co kodeks chroni, ale nie zrozumieliśmy dlaczego. Odpowiedź tkwi w ostatnim, najokrutniejszym prawie niewidzialnej dżungli. Zatem terytorium to świętość, alfa i omega. Wszystkie poprzednie zasady służą jednemu celowi. Uderzaj pierwszy to taktyka jego obrony. Swoich się nie zostawia i zdrady się nie wybacza to spoiwo jedności potrzebnej do jego utrzymania. Siła w prawdzie to ideologiczne prawo do niego. Cztery filary kodeksu, które poznaliśmy, służą jednemu wyższemu celowi. Ale dlaczego? Dlaczego właśnie ziemia stała się główną wartością? Co leży u samych podstaw tej piramidy? Odpowiedź w ostatnim rozdziale. To najprostsze, najstarsze i najokrutniejsze prawo, które wyjaśnia wszystko inne. Słabych się bije. To nie jest po prostu kolejna zasada. To system operacyjny, z którego uruchamiane są wszystkie inne programy kodeksu. Uderzaj pierwszy, bo zwłoka to oznaka słabości. Swoich się nie zostawia, bo siła tkwi w jedności stada. Zdrady się nie wybacza, bo osłabia od wewnątrz. Terytorium to wszystko, bo to główny wyznacznik siły. Szacunek, bezpieczeństwo, suwerenność – wszystko to tylko pochodne siły.
Negocjacje i dyplomacja to narzędzia silnych do zarządzania słabymi. Na świecie są tylko dwie role – drapieżnik i ofiara. I to prawo zostało wypalone w pamięci całego pokolenia przez jeden konkretny okres historyczny. Dlaczego w Rosji lata dziewięćdziesiąte są demonizowane? To nie był po prostu trudny czas. W logice kodeksu to epoka narodowego upokorzenia, kiedy kraj był słaby i go bito. Ignorowano jego interesy, rozszerzając NATO wbrew obietnicom. Dyktowano warunki przez M F W. To była epoka ofiary. Cała polityka od dwutysięcznego roku to projekt przezwyciężenia tej traumy. Przemówienie monachijskie, operacja w Syrii, obecność w Afryce to nie tylko geopolityka. To demonstracja siły, aby znowu zaczęto cię szanować, czyli bać się. Cała kariera polityczna Władimira Putina to osobista misja rewanżu za słabość lat dziewięćdziesiątych. Nie pozwolić Rosji znów stać się słabą. To jego główne historyczne przeznaczenie, tak jak on je postrzega. I teraz możemy odpowiedzieć na główne pytanie naszego śledztwa. Dlaczego przywódca mocarstwa jądrowego kieruje się ulicznym kodeksem? Powierzchowna odpowiedź to jego przeszłość, doświadczenie w K G B i w merostwie Petersburga. Ale rzeczywistość wywraca wszystko do góry nogami. Używa tego kodeksu nie dlatego, że nie zna innego. Używa go, ponieważ uważa go za jedyny słuszny. Jest szczerze przekonany, że cały świat to jedno wielkie leningradzkie podwórko. A prawo międzynarodowe to tylko hipokryzja. Bombardowania Jugosławii, inwazja na Irak, obalenie Kaddafiego w Libii, dla niego to ciągłe dowody. Silni zawsze robią to, co chcą. Jego kodeks to nie odrzucenie zasad, to gra według tych zasad, które on uważa za prawdziwe. W tej logice historia ze szczurem zapędzonym w róg staje się nie dziecięcym wspomnieniem, ale uniwersalnym modelem zachowania w świecie drapieżników. Przeszliśmy całą drogę. Rozszyfrowaliśmy sześć zasad. Uderzać pierwszy, nie zostawiać swoich, nie wybaczać zdrady, tworzyć własną prawdę, uważać terytorium za świętość i pamiętać, że słabych się bije. Teraz mamy nie tylko zbiór faktów, ale działający model. System operacyjny, którego znajomość pozwala z dużym prawdopodobieństwem przewidywać reakcje na wszelkie zewnętrzne wyzwania. W części finałowej w trzy minuty złożymy wszystkie sześć zasad w jeden działający mechanizm. A teraz, gdy mamy wszystkie klucze, złóżmy go w całość i zobaczmy, jaką przyszłość dla nas buduje. Wszystko zaczyna się od jednego aksjomatu, od fundamentalnego prawa dżungli. Słabych się bije. Jeśli to prawda, to głównym zadaniem jest nigdy nie wydawać się słabym. W tej logice obrona, oczekiwanie, negocjacje to wszystko przejawy słabości. Jedynym niezawodnym sposobem na zademonstrowanie siły jest przejęcie inicjatywy. Tak z aksjomatu rodzi się jego bezpośrednia konsekwencja. Uderzaj pierwszy.
Te dwie zasady tworzą nierozerwalny, samonapędzający się cykl. Przekonanie, że słabych się bije, zmusza do zadawania ciosu wyprzedzającego. A sam akt uderzenia potwierdza status silnego, zamykając krąg. Działa to jak pożar lasu. Strach przed ogniem zmusza go do agresywnego rozprzestrzeniania się, aby pochłonąć paliwo, zanim zrobi to inny, tym samym tylko się wzmacniając. Ale taka taktyka jest niemożliwa bez żelaznej dyscypliny wewnętrznej. Aby przetrwać w świecie, w którym słabych się bije, potrzebna jest absolutna wewnętrzna jedność. Każdy rozłam to słabość, zaproszenie dla drapieżnika. Tu do gry wchodzą dwie lustrzane zasady. Marchewka, swoich się nie zostawia. To obietnica pełnej ochrony i wsparcia w zamian za absolutną lojalność. Kij, zdrady się nie wybacza, to nieuchronna groźba dla każdego, kto naruszy wierność. Aresztowanie Chodorkowskiego nie było zwykłym zatrzymaniem. To był nalot specnazu F S B o świcie na lodowatym lotnisku w Nowosybirsku. Ten obraz, ludzie w maskach na tle prywatnego samolotu, był sygnałem nie dla świata, ale dla swoich. Tak tworzy się binarny system, w którym lojalność jest ważniejsza od kompetencji, ponieważ zapewnia jedność, a więc siłę. Ale nawet monolityczna grupa potrzebuje celu i usprawiedliwienia swoich działań. Do usprawiedliwienia siebie w świecie drapieżników potrzebny jest własny system wartości. Tu działają dwa finałowe elementy: ideologiczna tarcza i święty cel. Tarcza to doktryna ci siła w prawdzie. Stworzenie własnej, suwerennej wersji rzeczywistości pozwala ogłaszać wszelkie działania jako sprawiedliwe, całkowicie ignorując zewnętrzną krytykę. Świętość to zasada terytorium to wszystko. Ziemia staje się najwyższym celem i główną nagrodą. Kontrola nad nią to fizyczny dowód twojej siły i prawdziwości twojej prawdy. Te dwie zasady również działają w parze. Własna prawda usprawiedliwia walkę o terytorium, a każdy nowy kawałek ziemi dowodzi słuszności tej prawdy. To jak projekt domu i sam dom. Prawda to projekt. Terytorium to zbudowane ściany, które dowodzą, że projekt był słuszny. Złożyliśmy cały mechanizm. Teraz główne pytanie jest skierowane do was. Teraz znacie sześć zasad tego kodeksu. Widzicie jego wewnętrzną logikę, jego źródła i cele. Może wydawać się okrutny i cyniczny, ale jest konsekwentny. I teraz, gdy wiecie, jak działa, jak sądzicie, czy jest to A. Pragmatyczny system przetrwania w okrutnym świecie, gdzie inni grają według tych samych zasad, tylko to ukrywają, czy B. Niebezpieczna i przestarzała filozofia prowadząca do nieuniknionego konfliktu i samozniszczenia. Nie ma prawidłowej odpowiedzi, jest tylko wasza opinia. Napiszcie literę A lub B w komentarzach i co najważniejsze, wyjaśnijcie w jednym lub dwóch zdaniach, dlaczego tak uważacie.